W 2022 roku kredytobiorcy frankowi złożyli rekordową liczbę pozwów przeciwko bankom. Ministerstwo Sprawiedliwości opublikowało oficjalne dane dotyczące liczby pozwów o kredyty waloryzowane kursem franka, które wpłynęły do sądów rejonowych, okręgowych i apelacyjnych w minionych kwartałach. Wyniki te wskazują na wyraźny wzrost liczby pozwów w ubiegłym roku, szczególnie w czwartym kwartale. W zeszłym roku sądy okręgowe przyjęły ponad 64 tysiące pozwów o kredyty waloryzowane kursem franka. W tym samym czasie rozpatrzyły ponad 30 tysięcy spraw frankowych. Sądy drugiej instancji zakończyły postępowanie w ponad 5 tysiącach sporów o hipoteki frankowe, przyjmując w tym czasie około 16 tysięcy nowych spraw. Według nieoficjalnych szacunków, sporem sądowym objęto jak dotąd ponad 1/3 aktywnych umów frankowych, a kolejna fala pozwów może ruszyć już na jesieni. Wszystko to może oznaczać, że banki będą zmuszone do zwiększania rezerw na wadliwe hipoteki. Warto zauważyć, że liczba zawartych ugód z bankami wygląda blado w porównaniu z liczbą pozwów. Na przykład mBank zawarł z frankowiczami tylko 4700 porozumień, podczas gdy liczba spraw sądowych przeciwko tej instytucji jest prawie 4 razy większa. W związku ze zmianami w kodeksie postępowania cywilnego sprawy o kredyty frankowe powinny niebawem przyspieszyć, zwłaszcza w Warszawie. Po nowelizacji kodeksu do Warszawy będą trafiać tylko pozwy od mieszkańców stolicy i jej bezpośrednich okolic, co przyczyni się do szybszego rozpatrywania spraw. Eksperci prognozują, że jeśli Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej potwierdzi ustalenia Rzecznika Generalnego, należy się spodziewać szturmu kredytobiorców na sądy. Wielu kredytobiorców jednak nie czeka i składa pozwy już teraz, gdyż świadomość o nadużyciach banków w związku z umowami frankowymi jest coraz większa. Subskrybuj nasz kanał po więcej ważnych informacji dla frankowiczów. Wicepremier Piotr Patkowski również zabiera głos w sprawie kredytów frankowych, prezentując stanowisko Ministerstwa Finansów w tej kwestii. Ministerstwo Finansów nie zaakceptuje obarczania Skarbu Państwa kosztami frankowych rozliczeń. Wskazuje, że obie strony muszą znaleźć sposób na podzielenie się tymi kosztami, tak aby nie obciążać państwa. Jednocześnie wskazał, że rząd nie pracuje nad żadną ustawą w tym zakresie. Subskrybuj nasz kanał, aby na bieżąco wiedzieć, jak rozwija się sytuacja.